Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnym czytaniu miesięcznym. Tym razem oczywiście to październik 2021 roku, a to czytanie konkretnie skierowane jest do osób spod znaku ryb. A więc zapraszam ryby zodiakalne, ryby ascendentalne, księżycowe, a może i marsowe czy wenusowe, jak najbardziej też. Moi kochani, karty są przetasowane, a więc jeszcze kilka ruchów, no i losujemy. Karta główna miesiąca, no, koło fortuny, czyli jakieś zmiany, zmiany, zmiany. Rada. Ostrzeżenie. No dobrze, zaraz będziemy patrzeć na te karty. Co dobrego, co złego. Początek, środek i koniec miesiąca. A więc moi kochani, karta główna to koło fortuny. No, czyli koło fortuny karta, która mówi o dużych zmianach. Często mówi o takiej sytuacji, kiedy my sami jakby nie do końca jesteśmy pewni albo w ogóle nie wiemy, w jakim kierunku tak naprawdę powinniśmy podążać i gdzieś tam się zatrzymujemy z naszymi decyzjami czy z naszym działaniem. I jak gdyby los robi wszystko, żeby nas popchnąć w tym właściwym dla nas kierunku. I to właśnie o tym mówi karta Koła Fortuny, że takie zmiany, które są niejako z przeznaczenia dla nas konieczne, nadchodzą. Więc los poprzez przypadki, poprzez różne sytuacje, oczywiście z tymi przypadkami to wiadomo jak jest, że ich nie ma, popycha nas właśnie w tym kierunku, aby wybrać jakąś właściwą drogę. Z drugiej strony, no, na radzie mamy kartę wisielca, czyli cóż ta karta mówi? No zatrzymaj się, tak? Zatrzymaj się, czyli być może pomimo tego, że los nas gdzieś tam chce popchnąć, może jednak warto byłoby, owszem, kierunek powiedzmy nabrać odpowiedni, ale jednak nie pędzić tak na łeb, na szyję, tylko troszeczkę jednak starać się zapanować nad tą sytuacją, nie być taką bezwolną jakby lalką w rękach <laughs> tutaj tego losu i tego przeznaczenia, tylko troszeczkę, nie wiem, oszukać to przeznaczenie, może tak to powiem, zatrzymać się, być może z pewnymi decyzjami poczekać, bo tutaj jakby karty mówią, że Nie wolno się spieszyć, nie ma co się spieszyć, chociaż ten miesiąc może być taki bardzo aktywny, mogą tutaj szybko następować wydarzenia po sobie, te zmiany mogą, wiecie, w jedną, w drugą stronę się kręcić. Należałoby troszeczkę starać się sprawę wyhamować. Dzięki temu, że zatrzymacie się, że troszeczkę być może dłużej nad czymś pomyślicie, że popatrzycie na wszystko z różnych stron, szczególnie gdyby jakieś decyzje były do wyboru, chociaż tu nie ma pokazanych decyzji, ale zastanowić się nad tym, co robicie, to wtedy macie szansę na taką stabilizację, na takie też poczucie, że panuje nad własnym życiem. Natomiast jeżeli byście się poddali temu wiatrowi w żagle, to możecie stracić tą stabilność pod nogami. A myślę, że tutaj jednak chcecie tę stabilność czuć i chcecie to poczucie bezpieczeństwa mieć. Więc, moi kochani, no jednak czasem warto się zatrzymać i posłuchać, co się dzieje. Czasem po prostu najlepiej jest nic nie robić i pewne rzeczy przeczekać. Nawet jak jest, wiecie, wokół zamieszanie, harmider, różne rzeczy się dzieją, to my jednak troszeczkę stajemy z boku i przyglądamy się tym wszystkim, słuchamy być może w milczeniu, co to się to w ogóle koło nas dzieje, tak aby zobaczyć z dystansu, nabrać jakiegoś, może po prostu zdanie sobie wyrobić na pewien temat, tak? Bo patrząc na wszystko z dystansu, z różnych miejsc, z różnych stron, można sytuację bardziej zrozumieć. Gdybyśmy byli w środku tego harmidru, to być może nie do końca wszystko byłoby dla nas jasne. Możecie się spotkać w tym miesiącu, moi kochani, szczególnie początek miesiąca, z czyjąś taką, powiedzmy, negatywną energią w waszą stronę skierowaną. Być może ona wynika z zazdrości, bo wasza pozycja jest ugruntowana. Ta Królowa Monet o tym mówi, że jesteście stabilni, bezpieczni, tak, a ktoś tutaj może wam tego po prostu zazdrościć. Nawet może właśnie tego, że potraficie w tym z tego huraganu jakby wyjść obok, stać i patrzeć na wszystko, a nie być bezpośrednio w tym młynku. Może nawet tego, że macie ten dystans, że potraficie właśnie zachować spokój w takiej chwili, kiedy tutaj wszystko się dzieje, tyle wydarzeń, tyle zmian, koło się kręci, a wy spokojnie z boku wszystko obserwujecie. I myślę, że ta rola obserwatora na ten miesiąc jest dla was bardzo dobra, bo summa summarum da wam to właśnie to poczucie bezpieczeństwa, a kiedy przyjdzie właściwy moment na to, żeby jakąś decyzję podjąć, to wy będziecie wtedy doskonale wiedzieli, jak sytuacja wygląda, będziecie mieli obraz pełen niemalże całej sytuacji i podejmiecie właściwą decyzję. I wtedy ruszycie z działaniem ale właśnie pewni swego, tak? I doskonale wiedzący, w którą stronę należy iść, gdzie ten pierwszy krok zrobić, w którą stronę. I to daje Wam dużą nadzieję na przyszłość. Także czasem warto się zatrzymać i po prostu pewne rzeczy przeczekać. Nie zawsze musimy płynąć z falą i dawać się tej fali ponieść. Pamiętajcie, moi kochani, o tym. No więc to może tyle, jeżeli chodzi o sprawy takie zawodowe, bo myślę, że to o to chodzi. Teraz tutaj jeszcze mi się nasuwa taka myśl w sprawach finansowych. Może Was kusić jakaś taka transakcja wątpliwa w tym miesiącu, więc uważajcie, bo możecie wydać w jakiś taki, powiedziałabym, głupi sposób pieniądze, coś, czego później byście żałowali. Patrzylibyście na to z perspektywy, no po co ja to w ogóle kupiłem, co to w ogóle jest, do czego mi to jest potrzebne i tak dalej. Więc uważajcie, żebyście się nie dali skusić być może na coś takiego właśnie w taki naiwny sposób, na jakąś rzecz, no wiecie jak to się mówi, że czasem ktoś potrafi Eskimosowi sprzedać śnieg, więc żeby nie było w ten sposób, że ktoś Wam sprzeda coś kompletnie dla Was niepotrzebnego i wręcz, no nieważne, że to byłaby strata, nie strata, no niepotrzebnego. Przed taką naiwnością po prostu w wydatkach przestrzegam. I teraz, moi kochani, to niekoniecznie musi być dla osób w związkach, bo przecież wiadomo, że są też samotni rodzice. To jest do osób, które mają dzieci. Moi kochani, tutaj karty ewidentnie pokazują właśnie ostrzeżenie przed tym, że coś złego może się dziać z twoim dzieckiem, tak? Więc uważajcie, uważajcie tu szczególnie na towarzystwo, w jakim tutaj dziecko wasze się obraca. Albo może wchodzi, może poznaje jakieś takie dziwne towarzystwo. Myślę, że należałoby tutaj mieć nad tym rękę i uważać. No, nawet bym powiedziała sprawdzać. Sprawdzać, kontrolować, uważać, bo mogłoby tutaj później z perspektywy coś złego się zadziać. Natomiast jeżeli no jakby w zalążku, że tak powiem, uchwycicie to, no to myślę, że niczego złego nie będzie. Ale zwróćcie na to uwagę, na to, gdzie wasze dziecko być może przebywa, z kim się spotyka. O, no w taką stronę tutaj bym zwróciła na to uwagę. Co do związków, moi kochani, no cóż, no może się dużo dziać, krótko mówiąc, bo koło fortuny mówi o zmianach, o takim pełnym ruchu, tak? Czyli cały czas coś się dzieje, jakiś ruch jest. Tutaj też są buławy na początku, na końcu miesiąca, więc to też jest energia działania. Możecie mieć jakieś takie poczucie że pewne rzeczy nie dzieją się zgodnie z Twoim planem i taką jakąś walkę trochę będziecie toczyć, będziecie bronić samych siebie, swoich pozycji, tak, swojego planu, być może jakiegoś związanego no właśnie z tym partnerstwem, czy z małżeństwem, czy ogólnie z miłością Waszą. Więc będziecie tutaj jakby stawać mocno, szczególnie tutaj jeżeli chodzi o kobiety, no bo cesarzowa, czyli to kobieta będzie mocno stawać w tej swojej energii i jakby walczyć o swoje. Nie chcesz zmienić swojego zdania, nie chcesz popatrzeć na coś z innej strony, bo jesteś pewna siebie, pewna swego. Więc jeżeli tak jest, to rzeczywiście realizuj ten swój plan, idź do przodu i no, może znajdź argumenty, żeby swojego partnera przekonać, że to jednak ty masz rację, że to ty jesteś w tym momencie rzeczywiście no, w prawdzie i w racji, no tak to powiem. Moi kochani, dobry czas na zajście w ciążę, szczególnie w połowie miesiąca dla pani rybek, więc jeżeli chcecie, no to moje kochane, no to voilà, a jeżeli nie, no to też wiecie, co <laughs> należałoby zrobić, prawda? Ale dobry czas ku temu, sprzyjający dla Was, więc no nie wiem, czy to rada, czy ostrzeżenie, jak to chcecie, potraktujcie, tak to odbierzcie sobie, natomiast no mówię o tym. No i cóż, a jeżeli chodzi, moi kochani, o singli, dla Was też, moi drodzy, no koło fortuny może przynieść oczywiście związek z przeznaczenia, tak? Czyli kogoś, na kogo czekaliście, można powiedzieć, nawet całe życie. Można w ten sposób to ująć. Ale co karty mówią? No moi kochani, dobrze byłoby nie wchodzić w to tak na łeb, na szyję szybko. Jeżeli już kogoś poznajecie, dajcie sobie troszkę czasu, nie spieszcie się, zatrzymajcie się, posłuchajcie, co ma do powiedzenia. Nawet możecie mniej sami mówić, a dajcie się właśnie tej drugiej stronie wypowiedzieć i z tych słów wyciągajcie wnioski. Nie dajcie się też zbijać z pantałyku, czyli jeżeli masz jakieś zasady, jeżeli na przykład dla ciebie to czy to jest święte, nie naginaj sama siebie do tego człowieka, bo ktoś tam coś mówi i ty wchodzisz od razu w taką nutę, no tak, ja też tak uważam. Nie, ty uważasz inaczej i miej siłę, miej w tym momencie taką wewnętrzną moc, żeby powiedzieć, nawet jeżeli to jest wbrew temu, co ten człowiek do ciebie mówi, że ty jednak na ten czy na inny temat masz swoje zdanie, trochę odrębne. No, ale miejmy nadzieję, że zostanie ono zaakceptowane. A jeżeli nie, to też będziesz miała jakąś odpowiedź na pytanie. Więc, moi drodzy, nie wchodźcie tak szybko w te relacje, bo ja nie mówię, że to coś złego tutaj, nie, ale należałoby powoli przyjrzeć się, dać się komuś wypowiedzieć, tak żeby nie działo się tutaj to takie zauroczenie, te pierwsze motylki i tak dalej, żeby to wszystko nie działo się zbyt szybko. Niech to idzie powoli, kroczek za krokiem, I myślę, że bardziej na tym skorzystacie niż na czymś, co miałoby w bardzo szybkim tempie zacząć się dziać. No i pewnie tak samo szybko by się niestety, ale skończyło. Moi kochani, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego października, no i do usłyszenia już wkrótce.